Komar, Junak, W S K, Terrot, B M W. Obiekty francuskie, polskie, japońskie czy radzieckie. Witamy Państwa na drugiej wystawie zabytkowych motocykli w Wąbrzeźnie. Jej organizatorem jest Urząd Miasta Wąbrzeźno, współorganizatorem Paweł Śliwiński, a koordynatorem Wąbrzeski Dom Kultury.
Aha. Kiedy siedzę na maszynie, totalny czuję luz. Włączam silnik, daję kopa, za mną tylko kurz. To wspaniała jest maszyna, choć ma czterdzieści lat. Stary mój też ją posiadał, to samo czuł mój starszy brat. Harley mój, to jest to, kocham go. Harley mój, to jest to, kocham go.
Skąd miłość do właśnie starych pojazdów, do motocykli konkretnie?
Witam Państwa serdecznie. Jest to Jawa C Z, czeska produkcja, sto siedemdziesiąt pięć pojemności, pieszczotliwie nazywana cygarem, prawdopodobnie od tego, że ma bardzo podobny do cygara kształt tłumika, około cztery i pół litra mieszanki, jest to mieszankowiec oczywiście.
Od dzieciaka interesowałem się motocyklami, jednak głębszą pasją zaraził mnie mój wujek, kiedy zaprosił mnie pierwszy raz swój do, do swojego warsztatu i remontowaliśmy pamiętnego Junaka i wtedy to właśnie się zaczęło. Dzisiejszą wystawę uważam i oceniam na sto procent. Uważam, że jest tu bardzo dużo fajnych motocykli.
Tak, no i ma swój urok ten motor oczywiście. Jest bardzo urokliwa, tak powiem.
Myślę, że są tutaj ludzie, którzy mają pojęcie, którzy się tym pasjonują, którzy się tym interesują, którzy wkładają wiele serca w swoje motocykle.
Drodzy Państwo, z tego co się dowiedziałem, wszyscy właściciele motorów mają...
Zmienił moje życie, odkąd poskładałem go. On wyleczył mnie z kompleksów, dał mi swoją moc. Nigdy mnie nie zdradził, nie zawiódł ani raz. To wspaniała jest maszyna, choć ma już ze czterdzieści lat.
Nie tylko najnowsze modele, ale również prawdziwe zabytki motoryzacji można znaleźć na dzisiejszej wystawie, w tym obiekty pamiętające jeszcze lata trzydzieste, tak jak ten francuski model Terrot z tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku.
Posiada tylko jeden bieg. Nie ma luzu tak zwanego, więc w celu wysprzęglenia zatrzymania się trzeba właśnie użyć sprzęgła. No, konstrukcja bardzo stara, koło zamachowe wyprowadzone na zewnątrz silnika, zawieszenie, tak zwany trapez, oświetlenie rowerowe, które było jakby opcją w tamtych czasach. Nie było to na wyposażeniu standardowym.
Sygnał dźwiękowy to tak zwany trąbka taka, tu powinna być jeszcze taka gumowa gruszka, która niestety przez te tyle lat zdążyła ulec destrukcji. No motocykl leciutki, mały, taki poręczny. No fajna konstrukcja, uważam, że ciekawy.
Jeden zero dla nas, tak czy nie? Jeden zero dla nas, to się wie. Świat ładniejszy jest, gdy siedzisz na motorze. Świat uśmiecha się, gdy jedziesz na motorze. Oczy nam całują cienie drzew. Razem z nami pędzi wiatru śpiew. Wciąż przed siebie zanurzeni w barwach dnia. Ja i ty, ja i ty, ja i ty i wierny motor W S K.
To jest powtórka z zeszłego roku. Razem ze znajomymi wpadliśmy kiedyś na pomysł, żeby się spotykać. No i tak się spotykamy teraz już oficjalnie na rynku. Pokazujemy, co mamy. Zaraziłem się tą miłością, hobby od kolegi i uważam, że to jest jedno z, cie- z ciekawszych zajęć dla, dla faceta, które może robić w garażu.
Zostawiliśmy daleko samochody, asfaltową płyną rzeką samochody. My jedziemy bezdrożami, zielonymi ugorami, tam gdzie nigdy nie dojadą samochody. My jedziemy bezdrożami, dolinami, pagórkami, tam gdzie nigdy nie dojadą samochody.
Podoba się to, nie? Wiadomo, że to kupę czasu trzeba mieć na to, pieniążków troszeczkę tam, nie? No i no co dubanina to jest, nie? To trzeba chyba lubić raczej, nie? Niektórzy sobie coś tam innego kupią na guziczek, a tutaj trzeba non stop dłubać w tych smarach, no to chyba o to chodzi chyba, to się chyba trochę też lubi, nie? No i, no i stare motocykle, no to jednak ma to duszę, nie?
Wybrałam już sobie chłopaka na medal, z nim jestem posłowie, nikomu go nie dam. Przystojny, nie głupi, szeroki gest ma, na wiosnę mi kupił W S K.
W jak wiosna, S jak Stach, K jak kocham Stacha wiosną, W S K. O W S K. W tej maszynie wszystko gra, to podoba się dziewczynie W S K. O W S K.
Pojazdy z Wąbrzeźna, Grudziądza, Torunia i z wielu innych miast. A jakie zobaczymy już na następnej wystawie? Już teraz zapraszamy Państwa na wystawę, która odbędzie się za miesiąc również na placu Jana Pawła drugiego. A na niej zobaczymy zabytkowe samochody. Serdecznie zapraszamy.
W jak wiosna, S jak Stach, K jak kocham Stacha wiosną, W S K. O W S K.
Na leśnych drożynach w pobliżu jałowca hamuje maszyna i zsiada kierowca. Fiołek tu rośnie i mówi nam: Przypatrzcie się wiośnie raz na rok.
Stop!
W jak wiosna, S jak Stach, K jak kocham Stacha wiosną, W S K. Mm, W S K.